Wiecie co? Tak sobie postanowiłem nagrać, póki księżyc jeszcze jest. W sensie, że jest odkryty. To całkiem fajnie wygląda. No. Ta. Za to ostrość mi się pierdoli. No, niby tutaj pochmurno, a reszta nieba czysta. No. Ciekawie. No, pierwsza siedemnaście jak to nagrywam, ale cóż. Dobra. To trzymajcie się, do zobaczenia i narka.